Cześć! Tak jak widzicie w tytule, dzisiaj będziemy rozwiązywać kolejny egzamin na prawo jazdy, ale zanim to chciałam Wam powiedzieć, że mamy też Black Weekend i dla wszystkich, którzy od dwudziestego dziewiątego listopada, czyli od dziś do pierwszego grudnia dokonają rejestracji w naszym serwisie ltesty kropka p l, mamy bezpłatny dostęp na cały miesiąc do całej bazy testów i aplikacji. Myślę, że warto, nawet chociażby, żeby sobie przetestować, zobaczyć, serdecznie zapraszamy. No ale teraz już wracamy do pracy i rozwiązujemy egzamin. Czy ten znak uprzedza Cię o niedawno wprowadzonej zmianie obowiązujących dotychczas zasad pierwszeństwa na najbliższym skrzyżowaniu? Tak jest. Czy masz prawo użyć sygnału dźwiękowego, by ostrzec innych przed bezpośrednim niebezpieczeństwem? W takich sytuacjach mamy prawo. Czy w tej sytuacji wolno Ci pojechać na wprost przez skrzyżowanie? No tutaj mamy żółte strzałki, które mówią nam, że powinniśmy skręcić w prawo, więc nie wolno nam jechać na wprost. Czy na drodze za tym znakiem możesz zawrócić? Tak, oczywiście. Czy omijając tak oznakowany pojazd masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? I ten pojazd to pojazd przewożący osoby niepełnosprawne, więc tak, mamy obowiązek. Czy bezpośrednio za widocznym znakiem wolno Ci zatrzymać pojazd, jeśli nie spowoduje to utrudnienia ruchu? Tu mamy znak, który informuje nas o przejeździe kolejowym, ale jest on na tyle daleko, że tak, jeszcze możemy się zatrzymać. Czy jako kierujący możesz oddalić się od pojazdu, którego silnik jest w ruchu? Nie. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zbliżyć się do środka jezdni? No tak jest. Przy takim manewrze tak. Czy w tej sytuacji przed wyprzedzeniem rowerzysty masz obowiązek użyć sygnału dźwiękowego? No nie, tutaj nie zachodzi taka potrzeba. Czy po wyświetleniu sygnału zielonego wolno Ci z tego pasa ruchu skręcić w lewo? No, jak najbardziej. Czy jadąc na wprost na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed rowerzystą? Widzieliśmy, że to jest skrzyżowanie równorzędne, więc nie, nie mamy. Pierwszeństwo ma rowerzysta. Czy w tej sytuacji należy zrezygnować z rozpoczęcia wyprzedzania? Mhm, mamy tutaj znak ostrzegawczy o zakrę- niebezpiecznym zakręcie, więc tak, należy. Czy w przedstawionej sytuacji możesz zatrzymać pojazd za znakiem na poboczu? Tutaj mamy zakaz zatrzymania, ale pod spodem mamy tabliczkę, która odwołuje ten zakaz, więc tak, możemy. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu pojazdowi? I tutaj wyjeżdżamy z drogi wewnętrznej, czyli włączamy się do ruchu, więc tak, mamy obowiązek. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Mhm, wjeżdżamy na rondo, musimy ustąpić pierwszeństwa, więc nie, nie mamy.
Czy w tej sytuacji natychmiast spróbujesz zatrzymać pojazd? I tutaj widzimy, że ktoś nadbiega, więc tak jak najbardziej. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem, który jedzie z przeciwnego kierunku i skręca w lewo? Mieliśmy zieloną, zielone światło, skręcamy w prawo, więc my mamy pierwszeństwo. Czy w tej sytuacji jadąc na wprost jesteś włączającym się do ruchu? I tutaj znowu widzimy białą tablicę. Tak, to jest ponownie droga wewnętrzna, więc jesteśmy włączającym się do ruchu. Czy w tej sytuacji wolno Ci zachować pół metra odstępu między Twoim pojazdem a wyprzedzanym rowerzystą? No nie, dlatego że powinniśmy zachować minimum jeden metr odstępu. Czy na widocznym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić wyłącznie w lewo? Tak jest, mamy nakaz jazdy w lewo. I już mamy specjalistyczne pytania. Który z wymienionych czynników ma decydujący wpływ na określanie odległości od pojazdu jadącego przed nim? A. Długość pojazdu, B. Szerokość pojazdu, C. Prędkość pojazdu. Jest to prędkość pojazdu. Jak należy postąpić z poszkodowanym w wypadku drogowym znajdującym się w pojeździe? A. Należy go ewakuować z pojazdu w każdym przypadku. B. Należy go ewakuować z pojazdu w przypadku stwierdzenia u niego zatrzymania akcji serca. C. Należy go zawsze pozostawić w pojeździe do czasu przybycia lekarza. I prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B. Używanie pojazdu w sposób powodujący uciążliwości związane z nadmierną emisją spalin do środowiska lub, na, lub nadmiernym hałasem jest A. Zabronione w obszarze zabudowanym, B. Zabronione, C. Zabronione tylko w strefie zamieszkania. No jest generalnie zabronione, odpowiedź B. Jakie mogą być konsekwencje użytkowania opon z nadmiernie zużytym bieżnikiem podczas hamowania na mokrej nawierzchni? A. Wzrost siły tarcia, B. Skrócenie drogi hamowania, C. Zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania. No i to będzie wydłużenie drogi hamowania. W jaki sposób należy obserwować otoczenie podczas jazdy po autostradzie? A. Patrzeć wyłącznie do przodu. B. Poświęcać tyle samo uwagi na obserwację drogi przed i za pojazdem. C. Patrzeć do przodu i regularnie kontrolować drogę za pojazdem w lusterkach wstecznych. I odpowiedź C jest prawidłowa. Jedziesz z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? A. Na środku drogi z częściowym przekroczeniem widocznej linii. B. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. C. Przy prawej krawędzi jezdni. No to tutaj optymalny tor będzie przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. Który bieg jest właściwy do rozpoczęcia jazdy samochodem osobowym na suchej nawierzchni? A drugi, B pierwszy, C ten, na którym jazda została zakończona. Jest to oczywiście bieg pierwszy.
Który z wymienionych czynników ma wpływ na ograniczenie pola widzenia kierującego samochodem osobowym? A. Mruganie oczami w czasie przerwy w jeździe. B. piętnaście minut odpoczynku po dwugodzinnej jeździe. C. Kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości. No oczywiście kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości. Jaki odstęp należy zachować podczas wyprzedzania samochodu osobowego? A. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. B. Bezpieczny, ale większy niż półtora metra. C. Bezpieczny, ale mniejszy niż pół metra. Musi być bezpieczny, ale uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. Odpowiedź A. W przedstawionej sytuacji za widocznym znakiem na drodze ekspresowej dopuszczalna prędkość samochodu osobowego wynosi A. czterdzieści kilometrów na godzinę, B. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, C. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. No oczywiście czterdzieści kilometrów na godzinę. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz jechać na drodze za tym znakiem, czyli strefa zamieszkania? Do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, B do trzydziestu kilometrów na godzinę, C do dwudziestu kilometrów na godzinę. I jest to do dwudziestu kilometrów na godzinę, odpowiedź C. Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący A B S stosowany w pojazdach? A. Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. B. W każdych warunkach skraca drogę hamowania. C. Zapobiega zerwaniu przyczepności kół napędowych podczas rozpędzania pojazdu. Otóż układ A B S ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. Odpowiedź A. I w ten sposób zakończyliśmy egzamin. Mamy siedemdziesiąt cztery na siedemdziesiąt cztery, to znaczy, że wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Dziękujemy bardzo za wysłuchanie. Przypominamy o naszej promocji. Wpadajcie na Ltesty, rejestrujcie się i odbierajcie darmowy miesiąc rozwiązywania testów. I oczywiście zapraszamy na nasze kolejne filmy. Pozdrawiamy.